Już po raz 15 na boisku w Krzycku Małym rozegrano mecz Kawalerowie Żonaci. To już prawdziwa wielkanocna tradycja w tej wsi w gminie Święciechowa. Tradycją stało się też, że to kawalerowie gromią żonatych. Tak było i tym razem. Młodzież wygrała 8:2.
Ty w środku, Łukasz w środku, my po skrzydłach, Jacek z Grzegorzem z przodu, wszyscy pozostali 15 z tyłu. Lechu na bramce. Damy radę! Damy radę. Witam kawalerów, wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkiej Nocy. Witam żonatych, wszystkiego dobrego z okazji Świąt Wielkiej Nocy. I cieszę się niezmiernie, że mamy przyjemność współzawodniczyć po raz 15. Sędzią dzisiejszego spotkania jest kolega Jan Andrzejewski, który tradycyjnie sędziuje te spotkania i życzę wam, panu, panie sędzio, aby ten mecz odbywał się w sposób najlepiej pojęty dla sportowców.
Kartki mam tradycyjnie, jakby ktoś nie wierzył. Także gramy do gwizdka, jestem sam, nie ma liniowych. Także jak nie ma gwizdka, to gramy.
Pan Jerzy Kołodziej, sołtys Krzycka. Słyszę jubileuszowy mecz.
Tak, 15 mecz. Zaczęliśmy grać, kiedy byłem wybrany sołtysem. To był 95 rok, marzec. I wtedy żeśmy postanowili z Radą Sołecką wspólnie, że jakoś trzeba po prostu czymś zaistnieć. No i wybraliśmy mecz, Kawalerowie Żonaci. I to trwa 15 lat.
I zawsze w pierwsze święto.
Zawsze pierwsze święto, zawsze niedziela. Dlaczego? Dlatego, że ludzie są w domu, mieszkańcy są w domu. Zresztą, jak sami widzimy na boisku dzisiaj nie jest super frekwencja, ale ci, którzy chcą, są, przychodzą, bo tu grają ich synowie, grają wnukowie, także ci ludzie przychodzą i są z tego w jakiś sposób zadowoleni.
Jeżeli dobrze pamiętam statystyki, zasadniczo wygrywają kawalerowie.
Tak jest, tak jest. Statystyka na dzisiaj jest dla nas bardzo niekorzystna, gdyż 14 meczy, wygraliśmy 3, z czego 11 żeśmy przegrali. No były tak, że w rzutach karnych przegrywaliśmy, ale no jest jak jest.
No ale kupujecie kawalerów, to znaczy żenią się.
Bawimy się. Tak, tak. Przybywają nam młodzi żonkosie i oni dzielnie nas wspierają, no bo no, musi być ktoś, kto odchodzi, ktoś, kto przychodzi i dlatego ta stała zmiana jest.
Syn w drużynie kawalerów, tata w drużynie żonatych. Syn pierwszy raz gra, czy już grywał?
Nie, już gram któryś raz tutaj.
A jeszcze jesteście ze sobą spasowani? Znaczy pilnujesz taty na boisku?
No, kogoś trzeba pilnować, jak jest koło siebie, nie?
No ale przydzielony na stałe?
Więc tatę tak, trzeba pilnować, pilnować. No, dokładnie.
No ale tacie tak głupio wejść, nie?
No. Z masą nie tak.
Wymęczą trochę, ale my się tak łatwo nie poddajemy.
Kondychy już nie ma.
Kondycji już nie ma. Mało, coraz mniej.
Tam się czaili jak jasny piorun dzisiaj, nie? Nie udało się. Ale następnym razem 16 mecz spróbujemy jeszcze się bardziej sprężyć. Spodziewamy się 7 orzenków. To już młodzi będą z kolei następcami. Rafał będzie już grał po tej stronie. Przemek, młody Egon, to prawdopodobnie to się stanie. To się stanie. I wtedy naprawdę, naprawdę, no powalczymy, no stale walczymy.